Kartonowy Arsenał numer czwarty, dwa tysiące dziewiąty rok, a w nim model samolotu bombowego Junkers Ju osiemdziesiąt osiem D jeden. Skala jeden do trzydziestu trzech. Opracowanie modelu Marcin Grigel, Marcin Dworzecki. Przygotowanie graficzne Marcin Dworzecki. Otwieramy. Pierwsza strona. Jak w każdym egzemplarzu mamy dane techniczne, opis historii powstania tego samolotu. Model zamieszczony w tym egzemplarzu jest w malowaniu samolotu, na którym latał Werner Baumbach. No i tu też jest życiorys tego pilota. Dalej mamy opis budowy, jak postępować, opis budowy i odnoszenie się do rysunków. Rysunków jest tu ponad sto, jak policzyłem, natomiast takich drobniejszych to już nie liczyłem, ale to jest grubo ponad sto rysunków. Rysunków, czyli tak zwanych renderów z, publika- z opracowania. I tu mamy właśnie taki przykład modelu, rzuty, taki perspektywiczny rzut i od dołu, i konstrukcja skrzydeł, lotek. No i zacznę tu właśnie na ośmiu arkuszach zamieszczone są części tego modelu. Na stateczniku zaznaczone są osiągnięcia, czyli bombardowania. Tu mamy, z reguły są to mm, okręty, statki transportowe. Model w takim malowaniu trójbarwnym, czyli ciemna zieleń, zieleń i błękit. I tu do retuszu należy używać farbek bądź akryli z palety samolotów niemieckich, farbek, które się używa w modelarstwie, z, z oznaczeniami. No i tak mamy właśnie na tych stronach. Model po sklejeniu będzie miał rozpiętość sześćdziesiąt jeden, niecałe sześćdziesiąt jeden centymetrów, długość czterdzieści trzy centymetry.
Będzie to dość duży model. I tu są właśnie arkusze, tu mamy wnętrza kabin. Natomiast na czterech arkuszach mamy rozmieszczone wręgi do wycięcia. Sprawdziłem, można jeszcze kupić ten model u wydawcy, również wręgi do niego, jak i owiewka kabin do tego modelu. Niestety nie ma kół. No i tak na czterech arkuszach właśnie mamy wręgi do wycięcia. Jest tego też dużo. I jeszcze mamy tu tak. I tu jeden arkusz i drugi arkusz, czyli cztery arkusze. Wzory elementów, szablony do samodzielnego wykonania, czyli jakieś wzmocnienia, osie do goleni kół i tak dalej, jakieś rury wydechowe podejrzewam, czy coś takiego tu do, do oznaczeń. Natomiast mamy też wzory jakby do samodzielnego wyko- wykonania owiewki kabiny. No i tu właśnie są, przesunę sobie kamerę, no i tu są te elementy, które przyklejamy na owiewki, czyli obramowanie owiewek. Troszeczkę może rysunki, jak są wykonane. I tu mamy dość szczegółowe rysunki, na przykład kolenie, golenie podwozia. Opis oczywiście jest co do budowy i, i poszczególnych odnos- odnoszenia się do rysunków, do tych elementów. Nie ma jakby oznaczeń numeracji tych rysunków. Niestety trzeba szukać w danym momencie, kiedy, kiedy będziemy sklejać w danym momencie. I jeszcze mamy tu też właśnie dalszą część na ostatniej stronie, dalszą część opisu, opisową. No i tu arkusz też z częściami. Może zbliżenie zrobię teraz na troszeczkę bliżej. No i tu mam zbliżenie na przykład na lotki i jak widzimy, właśnie są te ślady też zabrudzeń, jakichś naleciałości, które tu w tym momencie widać. Oczywiście to opracowanie graficzne Marcin Dworzecki. No i tu wiadomo, Dlaczego tak jest? Troszeczkę tych, tych zabrudzeń, tej waloryzacji jest pokazane. Tu mamy osłony kabin w zbliżeniu. Wszystko wyraźnie widać, nity, właśnie te ślady naleciałości. No i jak widzimy, jakieś drobne oznaczenia, które są na kadłubie, część kadłuba bądź silników. No i dalsza, dalsze strony w zbliżeniu, końcówka skrzydła, sklejka, która jest w kolorze dodanych elementów. No i właśnie bardzo dobrze widać użytkowanie, ślady eksploatacji, ślady zabrudzeń. Oczywiście samolot w tym okresie, jeżeli był wykorzystywany na froncie, to miał ślady eksploatacji lotów, zabrudzeń, zanieczyszczeń i tak dalej. Tu drobne elementy, podejrzewam wyposażenie kabiny, wręgi kabin lub silników. Należałoby tutaj znaleźć. Ja tu nie szukam, po prostu tak z domysłu mówię, co to może być. I następna strona troszeczkę bliżej. O. Tu mamy raczej też coś z wnętrza kabiny. Dość duży, gruby egzemplarz. No wiadomo, bombowiec, rozpiętość duża. Tu mamy koła. Naklejamy, wykonujemy samodzielnie. Nie widziałem na stronie, być może przegapiłem albo coś takiego, bo nie ma dostępnych kół. No i może na jakiś rysunek. O, tak się prezentuje rysunek poglądowy, pomocny przy budowie. Tu na przykład mamy goleń ładnie pokazaną. I jeszcze część, nie będę Was tu zanudzał rysunkami, ale na przykład rzuty, trzy rzuty. Przód, góra, dół, tak wykonany rysunek i bok modelu z oznaczeniem sekcji, części, elementów. Tu elementy do naklejenia. Oddalę troszeczkę. O. No i tak się prezentują właśnie te elementy do naklejenia na karton. I dalszy etap tu elementów to już bliżej.
Z bliska. No, bardzo ładny model. Ciekawy. Tak zwane podbrzusza bodajże gondol silników, bo mamy tutaj jakby dwa obok siebie, te same podobne elementy. I właśnie one tutaj mają dość liczne zabrudzenia, czyli od ślady błota z kół, z lotnisk polowych. Tu są elementy wnętrza kabiny, pilota, obserwatora, strzelca. Na pewno te elementy. Dość sporo drobnych elementów. No i skrzydło. Tu mamy lewe, końcówka skrzydła. Skrzydła podzielone jak gdyby na dwie sekcje, czyli, czyli sekcja kadłub, gondola silnika i, i końcówka skrzydła. Tu jest właśnie ta y, część y, skrzydła między kadłubem a gondolą silnika. No i tu ciekawy właśnie ten fragment ogona z tymi rysunkami, malowidłami zestrzeleń, bombardowań, tak bym to nazwał bardziej, bo tu mamy odpowiednik na przykład statek i bombka, yy, taki płomyczek, czyli, czyli zbombardowany pewnie w ten sposób wymalowane. Tak się prezentuje Ju osiemdziesiąt osiem D jeden i zawartość tej wycinanki.
A tak prezentuje się model właśnie wykonany z tej wycinanki. Model wykonany przez modelarza o niku S E P pięćset czterdzieści pięć. Zdjęcia zaczerpnięte z portalu kartonówki kropka p l. No i jak widzimy, właśnie model ładnie wykonany w całej okazałości, duży model. Tu wnętrze kabiny, oszklenie, no i właśnie ten statecznik.
Natomiast na ostatniej stronie okładki tu zdjęcia zamieszczono w przygotowaniu śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery, tak zwana surówka.
I tu w przygotowaniu właśnie mamy wkrótce okładki. Także u mnie wkrótce też będą te trzy modele pokazane. Zapraszam na kanał, na śledzenie kanału. Pokażę te modele, jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem bądź budową, zawartością wycinanki. Pokażę, co zawiera wycinanka, kartonowy arsenał. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następne filmy na kanale. Cześć!